Ja serio, kurwa, nie mogę. Chuj. Wczoraj spałem mało. Wczoraj spałem mało, a dzisiaj to już w ogóle nie zasnę, kurwa. Będę siedział i się patrzył w ścianę, kurwa. Czuję się gorzej załamany niż po śmierci ojca. Z ojcem to się przynajmniej pożegnałem. Dzień, dzień przed jego śmiercią, a teraz to nie wiem, no kurwa, nie wiem, co mam robić.
Ale najbardziej taką szokującą rzeczą, jaka dzisiaj się przydarzyła, generalnie moja mama, no, powiedziała mi, że po ostatniej rozmowie w, w, w oczy z Marleną, z Marleny mamą, ta jej powiedziała, że, że, że mają w dupie, że najlepiej jakby to po prostu, że najlepiej jakby po prostu umarła, popłakałaby dwa, dwa miesiące i by miała z głowy. Generalnie byłem w Siedlcach w szpitalu psychiatrycznym zapytać się, czy on tam jest. Rozpoznali mnie, to taka akurat ciekawa sytuacja. Klientka otworzyła wieżę zamkniętego oddziału drzwi i za chwilę przyszło pięciu, pięć pielęgniarek, czy tam pięć lekarek. I się jeszcze spytali mnie, RAFATUS? <laughs> Ja do nich się patrzę, mówię, po pozdrawiam. <laughs> Ale tak, dzwoniłem też do szpitali psychiatrycznego w Łukowie, w Garwolinie, w, w, tutaj w Warszawie, w Drewnicy, do Choroszczy. No nie ma, wszędzie mi albo nie chcieli udzielić informacji. I, i tyle, no. I, i apeluję teraz do was. Byłem też oczywiście zgłosić sprawę na policji. Chciałem zgłosić sprawę tutaj na policji w Warszawie. Yy, niestety nie przyjęli mojego zawiadomienia. Yy, powiedzieli, że to jest, yy, wiesz, powinien się ją skontaktować z jej matką yy, i, i ona powinna stwierdzić, yy, czy jest taka potrzeba. Byłem u jej ciotki, powiedzieli, że nie mamy o czym rozmawiać. Słuchajcie, nie chcę do niej wrócić, chcę po prostu tylko i wyłącznie informacji, dosłownie trzydzieści sekund, chcę jej zadać tylko trzy pytania. Czy, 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 czy wszystko jest w porządku, czy, czy, czy dobrze się czuje i czy chce mieć ze mną kontakt, tak? Nie chcę być samolny, ale po prostu martwię się o nią. Mimo tego wszystkiego, co między nami było. Mimo, mimo tego wszystkiego, co między nami było, no... Obiecaliśmy sobie, że będziemy mieli kontakt razem, tak? Yy, ale ten... Nawet nie mam jak się skontaktować z jej matką, dlatego że oddała telefon swojej koleżance, więc jedyny numer, który posiadałem, to posiadałem do jej matki. Naprawdę nic nie chcę, tylko wiedzieć, czy żyje. Czy, ma, czy wszystko jest dobrze. Czy wszystko jest dobrze. Generalnie też byłem dzisiaj w odwiedzinach u mojej mamy. Porozmawialiśmy. Pogadałem sobie z braćmi. Yy, wszystko u nich w porządku. Bardzo chłopy wyrośnięte, tyle czasu to ich nie widziałem. Powiem wam szczerze, że bracia po, po jedenaście lat, a prawie generalnie tacy, takie chłopy jak ja. <laughs> Nawet większą łapę mają ode mnie. <laughs> Grubszą. Dlatego apeluję do was tutaj wszystkich. Ja jutro i tak będę dzwonić do policji w Siedlcach. Będę jutro dzwonić też do y, T V N-u, do Uwagi. Apeluję do was, jak wtedy wysyłaliście maile na, na, na nasz temat, na policję siedlecką. Jeżeli ja jutro, jeżeli jutro, no, ja po, po telefonie na policję, jeżeli on, oni nie zareagują, ja was naprawdę proszę o to, Żebyście wy też pisali teraz maile do nich, żeby oni się tą sprawą zainteresowali. Żeby, żeby się po prostu oni tą sprawą zainteresowali, żeby po prostu podjechali do ich domu, do jej domu, oni adres doskonale na pewno znają. Nie będę tutaj mówić adresu, bo nie można. Żeby po prostu oni za-, zainteresowali się tą sprawą, żeby po prostu pojechali do niej, żeby, żeby po prostu dali oficjalne jakieś informacje, czy po prostu wszystko u niej jest w porządku, tak? Naprawdę nie jestem natrętny, ale obiecałem jej, że, że będziemy mieli kontakt. Parę dni rzeczywiście olałem temat, ale dzisiaj jak, jak, jak przyjechałem do Siedlec po, po, po rozmowie z mamą, gdzie, gdzie to matka jej, to moja mama ostatnio powiedziała, tak jak wam mówiłem, że najlepiej jakby umarła, dwa miesiące by, by popłakała i by, i, i, i by jej przeszło. Także no dla mnie te, te słowa to akurat już mnie zaszokowały. I dlatego postanowiłem, no byłem, gdyby, gdyby policja przyjęła zgłoszenie, to na pewno o tym bym nie mówił tutaj na transmisji, ale no po prostu no teraz jestem sam zdany na siebie, nie wiem co mam robić, nie wiem, nie stać mnie akurat na detektywa, żeby płacić jemu po pięćset złotych dziennie, żeby... Chcę tylko jedno, chcę po prostu wiedzieć, chcę po prostu wiedzieć, czy jest u niej wszystko w porządku. Yy, dlatego apeluję do was, jeżeli jutro mi się nie uda yy, tutaj yy, po rozmowie z policją, yy, po prostu, żeby oni to sprawdzili, ja was bardzo proszę, żebyście wy pisali tam maile do nich, żeby po prostu opisając, opisy, opisa, opisując jaka jest sytuacja. Yy, chcę tylko wiedzieć po prostu, chcę z nią porozmawiać, dosłownie trzydzieści sekund, tak? Zapytać się jej, czy, czy wszystko jest w porządku, czy, czy nie wiem, potrzebuję jakiejś pomocy, ja jestem w stanie jej też oczywiście pomóc, doceniłem to dopiero teraz. Być z nią nie chcę, ale chcę mieć z nią kontakt, jeżeli ona oczywiście będzie tego chciała. A także bardzo was o to proszę. Nie, nie jest w wariatkowie, dlatego że byłem w Siedlcach osobiście w szpitalu psychiatrycznym dla, zamkniętym dla kobiet. Rozmawiałem tam z, z, z lekarzem dyżurnym w dzień. Powiedzieli, że jej tam nie ma. Dzwoniłem też do szpitala psychiatrycznego w Łukowie. Nie ma, nie ma. Nie ma żadnych informacji. W niektórych szpitalach nie chcieli mi udzielać takich informacji, bo zasłaniali się cenzurą, ale... Kurwa, sorry, że tak mówię dzisiaj, ale jestem trochę załamany po tym wszystkim i strasznie się o nią martwię, bo jeżeli coś by się jej stało, jeżeli coś by jej się stało, to boję się, że nie wytrzymałbym tego psychicznie. Wiem, że nie powinienem tego mówić tutaj na internecie, nie powinienem robić takiej szopki, ale proszę, jeżeli ktoś ma, ja nie wiem, ojca w policji, gdzieś, w, nie wiem, w czymkolwiek, no.
W czymkolwiek, no niech naprawdę, niech się zapyta, co ja mogę teraz zrobić, żeby po prostu tylko tyle się dowiedzieć. No. Po prostu nie odpuszczę na pewno, jeżeli chodzi o sprawę Marleny. Mm, nie odpuszczę, jeżeli chodzi o sprawę Marleny. Będę, będę jak najbardziej tutaj działać, myśleć jutro, jutro yy, o godzinie dziesiątej z samego rana. Yy, też spodziewajcie się porannej transmisji, a ewentualnie do dwunastej. Yy, będę dzwonić generalnie yy, na komisariat, na komendę policji yy, miejskiej w Siedlcach. Panna Ols, pamiętasz, mam nadzieję, że troszkę tęsknisz. Pewnie, że tęsknię, ale pamiętam.
Panna Orstrafus, pamiętasz mnie, mam nadzieję, że troszkę tęsknisz.
I, i tyle. Pozdrawiam.
Dwa złote i pięćdziesiąt pięć groszy.
Także naprawdę, no wiecie, nie zawsze u nas się to wszystko jakoś tam układało między mną a Marleną. Było to, było to, co nam między było ostatnie dwa tygodnie w związku, były naprawdę dla mnie i dla niej ciężkie, ale przyrost... Kurwa. Sorry, kurwa. Jak, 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 jak się z nią rozstawałem, to obiecałem jej, że, że będziemy mieli kontakt i się od niej nie odwrócę. <laughs> Kurwa, nie mogę. Sorry, że płaczę, wiem, jak mówię się teraz jak pizda, ale nie mogę jakoś tego ogarnąć wszystkiego, wiecie, jestem młodym człowiekiem, mam dwadzieścia trzy lata, mam tyle spraw, tyle spraw, tyle spraw prywatnych do załatwiania, że tyle spraw prywatnych do załatwiania, jakoś sobie daję radę dzięki pomocy też moich, moich przyjaciół, za co bardzo dziękuję, bo sam bym raczej nie dał rady. Nie jestem złym człowiekiem takim, jak wy mnie opisujecie. Nie żałuję tego, co narobiłem na internecie, ale już wiem, że to się na pewno nie chce tylko powtarzać tej rzeczy. Chcę wpajać ludziom normalne wartości. Tyle. Jeśli mi zabraknie pieniędzy z internetu, sam na tą kasę w Biedronce pójdę. Tyle mam wam do powiedzenia. I tyle w sumie. Co tam się jeszcze ciekawego dzisiaj działo? W sumie to nic ciekawego generalnie, no. Generalnie, yy, gdzieś z bratem byłem załatwić sprawę urzędową. Powiem, jaka to sprawa urzędowa, chodzi o zwrot pieniędzy z O F E, ale generalnie postanowiłem, że całą tą sumę pewnych pieniędzy przeznaczę na yy, zrobienie tabliczki yy, dla mojego ojca na grobie. Powiedziałem, już tu ustaliliśmy z bratem, brat chciał się dołożyć w połowie, ale powiedziałem, że ja tą całą kwotę na to przeznaczę. Mm, tam jeszcze trochę zostanie, to resztę przepierdolę na grubego drunk streama w jakimś zajebistym hotelu z jacuzzi. I tyle. Tak jak sobie powiedziałem i... I tyle, no. Powiem tak, no zrobię ojcowi nagrobek. Ze zdjęciem, yy, ze wszystkim. A resztę przepierdolę na dziwki i wódkę.
I tyle. Ja no serio, kurwa, nie mogę. Chuj. Wczoraj spałem mało. Wczoraj spałem mało, a dzisiaj to już w ogóle nie zasnę, kurwa. Siedział i się patrzył w ścianę, kurwa. Czuję się gorzej załamany niż po śmierci ojca. Z ojcem to się przynajmniej pożegnałem. Dzień, dzień przed jego śmiercią, a teraz to nie wiem, no kurwa, nie wiem, co mam robić. Wyjarałem się, kurwa, prawie paczkę szlugów i kurwa chuj, nic, nie wiem. Nie wiem, kurwa. Wiecie co, teraz to kurwa nawet żałuję, że ją kurwa w pizdu do tej ciotki odstawiłem, kurwa. Tylko że też z kolei męczyć się z drugim człowiekiem dla litości, to po co, jaki to by był sens? Kurwa mać.